Ja bym wolał, żeby ludzie mieli moc, a nie siłę. Bo siłę mają, bo wytrzymują, wstrzymują, trzymają emocje.
Co rozumiesz przez moc?
Wiesz, moc jest taką zdolnością do tego, że na przykład potrafię powiedzieć, wiesz co, ja dzisiaj nie dam rady, jestem bezsilny i to jest okej. A bycie silnym oznacza, że wytrzymujesz, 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 aż w końcu pękasz. Silny ma swoją wyporność. Bycie silnym, ja wiele kobiet spotykam, które są bardzo silne, bo dużo muszą wytrzymywać.
Mhm.
Wytrzymują kosztem siebie. Siła nie do końca jest pozytywna. Moc tak. Ja mam kłopot ze słowem siła. Za dużo widziałem osób silnych, które dzisiaj już są zdruzgotane, bo były silne zbyt długo. Bo sobie nie pozwalały. Nie? W mocy jest coś takiego, że możesz sobie pozwolić na bycie słabym. I to nie spowoduje, że, tak, że <clears throat> jesteś, <clears throat> że masz problem. A siła to jest takie permanentne, ja wytrzymam, ja jeszcze wytrzymam, jeszcze miesiąc w pracy.
Okej.
Często w biznesie to słychać, nie? Ja muszę jeszcze, nieważne, że <clears throat> jadą po mnie, nieważne, ale mam kredyt, jestem silny, wytrzymam, nie?
Ale równie dobrze można na to spojrzeć z drugiej strony, że mocą jest to, że ty znajdujesz tą siłę.